Dobra, tego śmietnika Hefalumpa nie ma. Ale jest tych
Ale creepy ryj to ma ten zając, znaczy królik, przepraszam.
<laughs>
W ogóle jak masz lupę, to masz zdublowaną twarz tego, sowy. Nie wiem, czy widzisz.
Mhm. Widzę, widzę, widzę. Dobra, i co teraz będzie? Nowy świat, nowe wyzwanie, widzę.
Jo. O, czekaj.
Aha.
Okej.
To ładna prezentacja.
Dobra, dobra.
I co teraz? No, pokazuj dalej. Kurde, ile tu minigierek. O ja pierdzielę.
No.
O kurde.
Coś mi się wydaje, że to ostatni świat będzie, wiesz?
No, śmierdzi mi też tu ostatnim światem.
Jakieś takie mam wrażenie.
Kurwa, ile tego jest, ja pierdolę.
<laughs>
O kurde. O kurde. Ty, to jeszcze nie koniec. Chyba że to jest zapętlone.
A weź tam.
Ej, chyba to jest zapętlone.
Nie, to jest chyba zapętlone, ta, wciśnij tam krzyżyk.
Nie, jest skarb tam na samym końcu.
Aha, okej.
Ale poryta droga.
O nie. I teraz te by się przydały. Miodek, nie?
Ta. O nie, jakieś karty. Ty weź, wiesz co, poczekaj. Ja w sumie ze dwu na kibel pójdę, <laughs> aż.
O nie!
O nie.
Nie! Nie.
O nie, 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 serio, muszę.
Ja pierdyk. No, świetnie, świetnie. Profesjonalni, kuźwa, zagrajmerzy sami, nie? I znając życie, on to kuźwa pewnie wytnie, nie? Do materiału, jak sobie ktoś gada. No, tak, tak, tak było. Tak było, tak było. No. Panie Jarosławie, masz kuźwa swoje 5 minut. I możesz mówić teraz coś w tym momencie. Pozdrawiam mamę. No, pozdrawiam całą rodzinę. No, a wy też możecie kogoś pozdrowić, nie? Jezu, chłopie, co ty pierdzielisz?
O nie, to odgłosy kropelek. O. Vegas przylazł do pokoju. Vegas, weź pada. Graj za pana. Weź tego pada w zęby. No weź no. Vegas. Vegas! Ty no, słyszy mnie. Albo z pokoju wyszedł, stwierdził, że nie będę słuchał takiego głąba. <laughs> Ty, no kręci się tam ten pies. Vegas! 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 <laughs> Ale wałoby jakby pod... No papa, Vegas, no hono tu. Weź pada. Pancio gdzieś położył pada, prawdopodobnie na biurku leży. Wejdź na krzesło. No, no. Kombinuj, kombinuj, Vegas. Vegas. No dawaj, mądry piesek jesteś. Ta, tu Vegas wszedł, rozejrzał się po pokoju. O, Michała nie ma. To mogę mu spuścić klocka na środek i na dywanie taki centralnego boba będzie miał na środku pokoju. No, Vegasa coś nie słychać, więc może to robi. Srający pies. Nie. <laughs> Najcudowniejszy widok, jaki jest możliwy do zobaczenia. <laughs> Okej, okej.
To wracamy na antenę. Co tutaj mamy?
Wcale nic nie mówiłem do twojego psa.
<laughs>
Dobra, masz wyścigi.
Dobra. Ale teraz stresik mnie łapie <laughs> przed tym wielkim finałem. Ej, no co ty, tygrys, odwalisz?
<laughs> Taki stresik, że aż nam tym starcie zasnął.
<laughs> Przesuwać się, kurde. <laughs> Ale oni pchają. Dawaj, otwieraj. Otwieraj!
No widzisz.
Warto te miotki zbierać, bo jak się okaże, że będzie można se skrócić, to se skrócimy trochę drogę.
No, no.
W końcu to jest legalne.
O. Fuck. Dobrze. Frajerem. Ale hamuwa to była, nie?
Nie.
Nie, no wcale. Ty, monobrew, zamknij łeb.
<laughs>
Zamknij łeb, monobrew. Ja tu mam mieć 5 punktów, a nie ty.
Moje 5 punktów.
Moje 5 pointsów. O, pa jak królik chamsko zamknięty.
O nie, o nie.
Ale hamuwa.
O nie, ty kurde. Teraz ty się zaklinowałeś. Ty jak się zakręcił, ty.
<laughs>
Jak to tam wygląda z tym, z wynikiem? Dobra, nie jest źle, nie jesteś aż w takiej dupce. Co oni zrobili, ty?
Ty.
Jakie Mongoły, nie?
Oni próbują ze sobą współpracować, nie?
Bez kitu, nie? Tu koop leci.
<laughs> To koop się łączą, kurde.
O, czaj, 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 czaj. Dobra, spowolniłeś ich. Gites majonez. Czekaj. No dobra, ja bym na twoim miejscu poczekaj, aż się te drzwiczki otworzą. O, żeby ci przed ryjem nie zamknęli, uważaj. Ty! No, nie strasz.
<laughs>
Delikatnie się przestraszyłem.
Ten co Kubuś odwala, kurde. Oni wszyscy pijani tutaj są, ja widzę.
Bez kitu.
17, 1, 3, 1, a.
No, wszyscy tacy smutni, tylko ty z Kubusiem tacy wesolutcy.
No kurde, ale ważne, że ten. Hefalumpa nie ma.
<laughs>
<laughs> Został tam, gdzie ten.
Wyobraź sobie, że teraz jakieś dziecko może mieć koszmary z hefalumpem, nie?
Ty, no ja się nie dziwię, nie? Po ograniu tej gierki to ja też sam bym miał koszmary z Hefalump.
Tak jest.
Dobra, zobaczmy, co nam teraz pole da do popisu. Ty, pszczoły. Oh fuck.
Oh fuck.
To ja nic nie daję. Nie chcę ryzykować za bardzo.
No to tam zostań na takim polu, co ci nic nie daje, nie? O nie, czy to ci zabierze... Właśnie. Najgorzej.
Ale przynajmniej nie cofnę. <laughs> Ej, to byłoby tak przesrane, jakby ci jeszcze o lokację cofnęło, nie?
Nie no panie, nie przesadzaj ty.
I tam ten Hefalump jeszcze czekaj, takie...
No to teraz wyobraź sobie jakieś, nie wiem, 5-letnie dziecko, które gra sobie i nagle widzi, że musi jeszcze raz no nie wiem, z tym hefalumpem, nie? No nie, nie, nie.
O nie, to normalnie...
To już nawet już nie chodzi o postać Hefalumpa, nie? Ale wyobraź sobie, że na nowo jeszcze raz musisz przechodzić tą planszę, nie? W sensie te pola. To by było morderstwo, nie?
Tak.
Ja już bym przestał grać w tym momencie po prostu.
No.
Ja bym odłożył pada, dziękuję.
<laughs> A dziecko takie PS1 przez okno wyrzuciło. O nie.
Jo.
Ale chamsko mu zabrałem, nie? Hamuwa totalna wleciała.
<laughs> Dawaj mnie. Dynie. Dyniszcze.
Teraz mam wrażenie, że szybsza taka rozgrywka jest, nie? Przez to pole na środku, przez te mleczko.
Ta.
<laughs> No mleko, no.
Mleczko. <laughs>
Uhuhuhu. No ktoś tam z góry nieźle daje.
Kurde.
Uhuhu.
Ale popychanie.
Michaś popychany, mleczko da... Nie, jakie tu tematy wchodzą w ogóle, nie? <laughs>
<laughs> Nie no, definitywnie let's play 18+. Nie ma tak dobrze, kurde. Ale triggera złapał ten fioletowy. Monobrew. Ile oni tam zebrali? Cieniasy.
Cieniasy.
Dali dupę.
Nie, Michał, bez takich.
<laughs>
Odpuśćmy sobie już tego typu żarty.
Odpuśćmy sobie tego.
Tylko najlepsze jest to, że to jest mówione takie, wiesz, niespecjalnie, nie?
Tak. Nie no, z tego wyjdzie i to dosłownie takie posiedzenie, wiesz, sześcioodcinkowe albo pięcio.
Tak. Posiedzenie na kiblu chyba.
O, to można nawet na gwiazdkę zaryzykować, myślę.
No, w sumie. W sumie ktoś tutaj miał posiedzenie na kiblu.
No właśnie.
<laughs>
Ja już, wiesz, przeraziłem się samym widokiem tego wszystkiego.
Nie, myślałem, że znowu do tego Hefalumpa będziesz <laughs> nawiązywał. O nie, Boże, Czompu mnie zabije za te nawiązania. Nie, przepraszam.
<laughs> Dobrze. Dobrze, dobrze. O, znowu pinball.
Dobra, pinball, ale teraz w domku, kurde, bogato.
No.
Takiego pinballa mieć w domku i se popykać? Kurde.
No właśnie. Że też w Crashu Bashu nie mogli się wszyscy w jednym domku spotkać.
<laughs> Ta, musieli na jakiejś oddzielnej planecie zrobić ten mistrzostwa.
Mhm.
<laughs>
Mhm.
Ale bioderka chodzą. Fitness normalnie. I taką muzyczkę z fitnessu teraz dać. Teraz w lewo.
Mhm.
W prawo.
<laughs>
<laughs> Dobrze. Uhu, pa. Uhu. Ja tak teraz się zastanawiam i boję się troszeczkę, co będzie tym skarbem, nie? Znając Kubusia Puchatka, to podejrzewam, że jakiś miodek albo coś tego typu.
Ta. <laughs>
Tak było, tak było.
Tak było, nie zmyślam. Nie, ale jestem ciekaw, co na to jeszcze Jimu, jak zobaczy tę gierkę. Ten to dopiero będzie zadowolony.
O. Na pewno, na pewno.
Kubuś.
Sądzę, że każdy tutaj będzie miał delikatną glebę. W ogóle zmienili położenie twoje, bo tak to praktycznie cały czas u góry byłeś.
A, teraz jestem, kurde, po boku.
No. Jesteś z boku. Ha, ha, ha.
Jeszcze brakuje, żeby do góry nogami to wszystko było, nie?
Nie, nie, to już w ogóle nie. Wiksa by była.
<laughs> Dziecko by się nabawiło jakiejś tam, kurde, nie wiem.
Ta.
Nie klaustrofobii, tylko tych.
Epilepsji by dostała jakiejś.
Ta. A to tylko gra z Kubusiem Puchatkiem.
No, a ja szukam twoich punktów. Tu masz, dobra, 118. On trochę cię młody goni.
Nie ma, kurde, młody do lekcji, a nie.
<laughs> Młody do lekcji, tak, chyba do kompa na elekcję.
<laughs> Lekcji.
W tym wypadku.
<laughs>
Jak to ale Kubuś tu przycisnął, uważaj, ty, Kubuś zaraz kończy grę.
Ty, faktycznie, ej, nie zwróciłem...
Misia zaraz was rozpyka, pa. Ale was rozpykał misiu, nie?
Niedźwiadku, ty.
Ale was grubasek tutaj zjadł, nie? Wszystkich normalnie noskiem wciągnął.
Plus 5. Znaczy 5 plus 4, no. Spadaj. <laughs> Nie ma, kurde, tłuszczem wywijasz tutaj.
W ogóle ten prosiaczek, ja rozumiem, maleństwo jest małe, nie? I go czasami tam nie widać. Zresztą nie, no, później się pojawił w bajce, ale prosiaczek taki ucięty, kuźwa, w rogu.
Najgorzej. Nawet gra się z niego śmieje.
To jest jak takie zdjęcie klasowe, gdzie ustawiają takiego najmniejszego łebka. Ups. Gdzie ustawiają takiego najmniejszego łebka tam w jakimś, wiesz, ostatnim rzędzie i tylko widać tam skrawek jego głowy.
Tak.
Co dawała chmurka? Nie pamiętam, co chmurka dawała.
Nie będę szczerze ryzykował.
Nie pamiętam, zapomniałem.
O, o. Dobrze.
O, grubo, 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 grubo.
O kurde.
Dobrze, ale Hefalum wjechał.
O.
Bo wiecie, grubo, nie? Haha, dobra, nie. Przestań, przestań. Nie, te żarty są już głupie.
<laughs> Dobrze, dobrze jest.
Nie, nie jest dobrze.
Jest wspaniale.
Tak.
Dobra, co my tutaj mamy? A, to jest... Dobra, już widzę. Wszyscy kochamy te mini... Ej, ale przynajmniej teraz są, wiesz, same znane postacie z Kubusia.
Woohoo!
Przynajmniej nie ma tych, kurde, monobrewców, tylko mamy, kurde, maleństwo Kubusia i prosiaczka. Taki team powinien być zawsze.
No pewnie.
Auć! Ale pierdolło. Się okaże, że zaraz zbiorę tutaj, nie wiem, 100 miotków i skończymy zaraz grę.
No.
I jaki jest morał z tej gry? Żaden. <laughs> O, pa, jak to wykorzystam. I już nie ma maleństwa. Dobrze wykorzystane. Dalej mnie zastanawia, czy to jest jakiś ser, czy co to dokładnie jest.
Nie mam pojęcia.
O! Oj! Oj!
Jak tu życia wyglądają? Po dwa, kurde.
Ty, ale
Ale Kubusia tutaj wydymali, nie? Ale Kubuś tutaj.
Zmułę złapał.
Kurde. O, nie, prosiaczek zdążył. Piu, piu. W sumie mogłeś zablokować troszkę. Za szybko kładziesz to. Bardziej Ej, jak? Czemu? Bardziej staraj się blokować, nie?
O. Nie, nie, nie.
Czekaj, poczekaj, może sam się postrzeli. No nie, no czemu? Ale frajer.
No frajer, wie, że przegra to już od razu.
<laughs> Ale frajer.
No frajer, a to wiesz, bajka dla dzieci przecież była.
No, no.
A my takich tutaj tekstów używamy, nie?
Nie no, jeszcze tak wiesz, nie przeklinamy ostro, więc chyba jest okej.
Dokładnie. Zaraz będzie, o to moja bajka dzieciństwa była, wy przeklinacie w niej.